I used to think that my life was a tragedy. But now I realize it's a comedy.
Niedawno była premiera zwiastuna Jokera i w internecie zawrzało. Zawrzało według mnie bardziej niż przy nowym filmie Tarantino. I pojawiło się milion teorii, co to będzie za film. Ja po obejrzeniu nie mogę oprzeć się przekonaniu, że strasznie przypomina mi komiks Zabójczy Żart, którego by the way jestem wielkim fanem. Ale dlaczego? No dlatego, że mamy pokazane życie człowieka, który stara się zabłysnąć, przebiera się za klauna, występuje w comic clubach, żeby przynieść uśmiech na twarz ludzi, którzy no niestety go nie chcą. Każda jego próba wybicia się zakończona jest pobiciem albo wyśmianiem, co prowadzi do narodzin złoczyńcy. No właśnie naszego Jokera. No bo nic dziwnego, że chce się w końcu zemścić i odgryźć tym wszystkim, którzy go prześladowali. I ta przemiana właśnie z dobrego, poczciwego człowieka na złoczyńcę podoba mi się najbardziej i czyni Jokera jednego z najlepszych złoczyńców ever. Nawet ta przemiana widoczna jest w zwiastunie. Tylko JaquinPhoenix, który no widać, ile poświęcił dla roli. Patrzcie, jaki tutaj ulany, <laughs> a tu no masakra. Szanuję i to bardzo. Nawet bardziej chyba niż Christian Bale w Mechaniku. Bardzo dobrze to wygląda. Ale czy zdetronizuje Heatha Ledgera jako Jokera? Nie wiem. Ale film ma zdecydowanie potencjał i liczę na niego, bo zwiastun pokazał to, czego oczekiwałem, czyli że to będzie ciężka i głęboka opowieść, a na samą myśl, że niedługo premiera, jaram się mocno. A wy co myślicie o nowym Jokerze? Będzie dużo nawiązań do Mrocznego Rycerza? Czy będzie dużo nawiązań do innych komiksów, innych dzieł? Piszcie!